Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, kolejny odcinek. Dzisiaj zrobimy otwieranie ptoszków. Ten jeden kogucik Sileczka, widzę, że tu już na wyczerpaniu leży. Bo nie wiem, on tak się nam zrobił przerąbany troszkę.
A nie zdechł czasem?
Nie, chyba mi się wydawało, że się ruszył.
No bo koguty deptały, on ogólnie taki już był słaby, już trochę dawno. A dzisiaj zaczęliśmy od Silek, bo u niosek już byliśmy, bo Grzegorz był sam chwilę, bo tam byłem gdzieś.
No, jeszcze żyje. Ale nie chcę tam siedzieć.
A on było wiadomo, że zdechnie, bo on tam.
Bo się obolał.
No. Bo pewnie koguty, ten go rudy deptał. To było ogólnie, no bo no, ten często tak jest, że te koguty <laughs> deptają te słabsze jakby jak leżą albo coś, więc...
Czaśnięte w głowę. Jajeczka na razie nie ma.
Teraz ten, już trzeci dzień Silki dostają witaminy D. <laughs> Nie no, bo słońce świeci ładnie. Znaczy nie za ciepło, aż teraz dzisiaj nawet jest ciepło, ale tak to teraz tak 2 dni co było słońce, to było zimno. Znaczy no bardziej wieczorami niż...
Ale jak ja byłem na podwórku, to też było zimno, a tu jest przyjemnie.
To bo to tam, no tam też słońce świeci, ale...
No tam taki wiatr zimny był, a tu nie ma.
A Silek zawsze właśnie było zimno. <laughs> A dzisiaj jest ciepło, ciepło. No dzisiaj raczej takich nic nowości nie będzie, może jedynie. Nic nie będzie raczej takiego.
Znaczy no tylko będziecie widzieć zielonkę rozdaną.
No wreszcie, bo chyba 2 tygodnie nie było. No bo teraz mówię, no teraz powinno być coraz częściej już powoli. Znaczy teraz może jeszcze nie, ale tak kwiecień, maj.
Znaczy w sumie teraz jeszcze tak bardziej, no trochę później, bo tak jak tą, zazwyczaj jak tą kapuchę tak wybierają, to...
No, ale tak już powinno być więcej tego, tak kwiecień, maj, jak już ta wiosna.
Bo jak kapuchę wybierają, to praktycznie co drugi dzień mieliśmy. <laughs> A później musieliśmy Zosi babci wnioską wyrzucać.
<laughs>
Bo mieliśmy za dużo.
Babcia czasami wyzywa te zielone, ale nie powiemy jak wyzywa, <laughs> bo tam same co niecenzuralne słowa. <laughs> Jedynie powiemy, że zielone. <laughs> Na końcu było.
<laughs> Było cenzura, zielone, cenzura, <laughs> no pryskane, <laughs> no.
Pryskane. No tam tak babcia mówi, a to wiadomo, a teraz jest niepryskane.
W sensie no pryskane na pewno jest, no ale jak na przykład czasami bierzemy od tych tutaj, no ale na przykład nasza babcia na te zielone narzeka, ale jak są kalafiorki, żeby wziąć do obiadu, to już nie są pryskane i są bardzo dobre, więc
<laughs> No. Albo marchewki. A teraz już nic tak nie mówię, bo teraz tyle sama się pyta, kiedy będzie.
no.
<laughs> Ale nie, tak z kilka miesięcy temu to jak tak często było, a naszym kurom nic to nie szkodziło, bo przecież nic nie zdychało tego, nic, ani się nie osrały, tak jak często mówiła, że się osrają, coś tam. A nigdy tak nie mieliśmy, nie wiem, często tak u nas gadają, że jak na przykład dużo owoców coś się osrają, u nas tak nigdy nie było. Tam się osrały albo coś tam. No ale chyba, albo powiedzę się, nie?
Często mówili, że na przykład od jakiegoś nadmiaru czy coś, to że na przykład, że nam zdechną od zielonego czy coś tam, a zero takich przypadków było.
No, teraz pójdziemy do pawi i do kaczek. Jedynie ma...
Dobra, już jesteśmy już u pawików i feniksów.
I zobaczcie, jednak nie idzie wiosna, tylko jesień.
No, wypadły mu dwa z dupy jakieś.
No te takie, nie te długie, tylko takie jak indyk mają indyk.
No te widać tutaj.
Tak samica ma te.
Te co samica ma z tyłu, to te z dupki mu wypadły.
A te tam, te mogą wypadać. A nie, a może wypadują te, może tylko te zostają, nie wiem. Nie znam się. Aż tak. Jeszcze na parę. Ale nie no, wątpię, bo to później na zimę był łysy.
Nie wiem, może ona mu wydzioba. <laughs>
<laughs> Nie wiem, palce mnie bolą, coś kupiłem. A, tego worka. <laughs> Zaraz pokażemy, jak dajemy zielone kurom.
Ja im tutaj rzucę może?
No, jeszcze kaczuszkę, zobaczymy, czy jajek nie ma, bo wczoraj były dwa. Od kaczek. No, na szczęście żyje kaczka, bo ta kaczka taka trochę taka też słabsza jest. Znaczy no tak bardziej kulawa niż, no nie wiem, czy słabsza jest, ale tak kuleje trochę na nogę. No nie będzie żyć, bo to taka jedna z ładniejszych kaczek naszych. Bo sarnia, no ale taka z białą szyjką i ogólnie, więc dlatego została. No jakby nam zdechła, to trzeba szukać nowej. No na razie jest dobrze. A tu inwalida. No akurat mówię, będzie zabity, jak będzie trochę większy jeszcze. Albo może nawet nie wiem, zobaczymy, jakby się męczył, czy go po prostu zabije i tyle. Jeszcze Gronostajowa Brahma nie wyszła. A tutaj nie idę, tam ciemno, bo te belki tam są, to wam pokażę, czy jajka są. I zaraz zielone damy. Chyba dzisiaj nie ma. A nie, jest jedno. Na końcu dzisiaj. A długie. Dzisiaj jedno jajeczko, więc fajnie. Jakaś niesie. Dzisiaj jedno jajeczko. U kaczek.
Przecież ten worek jest tak ciężki, że się udygać go nie da.
<laughs> Tu widzicie, worek od liści, no jest i są liście. Tylko że kapusty. A dzisiaj jajko takie jest takie długie jak... Nie wiem co, ale długie, takie mocno, takie jak na kaczę to długie. Znaczy ogólnie na długie. Bo kaczka jest takie grube zosi, a takie jest takie chude, ale długie. No i na końcu dzisiaj, <laughs> więc no mówię, no mi się wydaje, że mogą wszystkie się jeść oprócz tej sarni, no bo ta sarnia tam teraz gorsza jest, ale mi się wydaje, że niebieska na pewno powinna się jeść, bo kaczor ją depta. Czarną też widziałem, jak deptał, biały nie widziałem tylko jak deptał jeszcze, ale my tu teraz byliśmy.
Można dać więcej, bo kaczki się nie osrają.
No, ale my tutaj byliśmy teraz rzadko, bo znaczy rzadko, no codziennie jesteśmy, tylko że tylko że mało czasu, no bo przyjdziemy ze szkoły, to już jest jakoś 15, 16, to
Starczy im.
no, tu jeszcze wodki, silki, kuchinki są.
Paw chyba pierwszy raz u nas zielone dostał.
No chyba tak.
Fajnie.
Tym kaczuchom byśmy chcieli zmienić tą wodę w basenie, ale co po chwilę coś jest do roboty.
No teraz, o, mrozy teraz znowu były. Ale dzisiaj znowu ten gnój musimy walić, a jutro to... Jutro Grzegorza nie ma, <laughs> więc nie wymienimy. Ale też nie, i tak raczej nie byłoby chyba jeszcze sensu w tym tygodniu, bo ma padać znowu. Mówię, no tak. Mówię, no teraz i tak na razie ma nie być tak ciepło, więc jeszcze ten tydzień, więc...
No, pokażemy wam jeszcze chwilę z Feniksy i Paweł.
Jeszcze papugi wam pokażę, bo... Papużek jeszcze jajek, a się może dzisiaj zniosły, ale <laughs> zniosła, ale wczoraj nie było jeszcze jajek. No i cały czas trzy są. Temu Feniksowi coś tam ogon chyba zaczyna rosnąć, ale jakoś nie w zastraszającym tempie. Tam od dołu tak widać, coś tam mu odrosta wreszcie.
Tam w kurniku już widać, że papież trzecie takie piórko wydobył z siebie.
Gubi. Piórka. O, Feniksu też już jajko. Feniksy, nie wiem, czy dwie już znoszą, powinny znosić już dwie, więc...
Widać, że Pawiowi smakuje zieleninka.
Też wam zaraz pokażemy coś <laughs> u koszałotów.
No.
Ale już to będzie osobny odcinek, czy w tym będziemy mówić, nie wiem.
Z tego to ile by było z minuta odcinka, bo to chyba żebyśmy wyzywali to.
<laughs> To 5. Dawno nie znałem zielonego, więc znaczy jakoś nie rzuciły, znaczy było to takie taka twarde, więc one tak.
No bo to jest taka twardsza kapusta, jest ta taka, jak ona się nazywa, ta pekińska.
Nie, pekińska jest taka miękka.
No to tą miękką jakby, o to mi chodzi, że jakby dostały tą, w sensie no jakby dostały tą coś w stylu tych miękkich, tych pekińskich, no to na pewno by bardziej były chętne, no bo to jest taka, to jest jakoś taka kapusta, taka, ona jest taka twardsza.
A. No tam nie wiadomo co jest, bo nie znam się na to, tylko wiem, że pekińsko jest. No. No. Twarda. No. I tak widzicie, jedzą, bo jedzą, ale...
Nioski akurat kilka takich dostały liści tych miękkich.
No.
One tutaj sobie mają te twardsze, no znaczy no nie specjalnie daliśmy im tam, bo po prostu wziąłem pierwszy z brzegu doniosek.
No. Dzisiaj dwa worki były, więc zawsze jak są dwa, to na przykład jak jest jeden, to tylko dajmy nioską, no bo...
Ale pierwszy raz taki ciężki.
<laughs> No.
Bo
Albo po prostu spadliśmy z siły. <laughs> Nie no,
zawsze jak się nosiło, to się brało takie leciutkie, a ja ten, jak dam doniosek niosłem, to trzy przerwy miał. Bo mi się cały rozrywał i musiałem go przekładać.
<laughs> Dobra, dobra, pójdziemy do Szabo i do Kochinów, więc zaraz się widzimy. No, jesteśmy u Kochinów.
Więc je otworzymy.
Dzisiaj im tu będziemy sprzątać. Niestety, <laughs> znaczy no niestety, nie lubimy tego, ale trudno. Tutaj u Szabo też, jak zaraz będziemy to ten, tam dwie kury kwoczą, ta gronostajowa i niebieska. Ale zaraz zobaczcie. <laughs> Też jednego koguta sprzedaliśmy. Koguta sprzedaliśmy z kurą. Taką tą żółtą kurę i koguta czarnego ze złotą szyją, tego młodego.
Więc nam zostały trzy kogutki.
Trzy koguty.
3, 2, tak wiadomo.
No, nie wiadomo. Czarny jeszcze jeden jest ze złotą szyją i taki biały z czymś. No i łososiowy, ale zobaczymy, czy łososiowy, bo tu taki jest jeden, ten jest stary kogut, ale on taki jest, nie wiem, coś mu jest od wczoraj dopiero, bo przez wczoraj chyba to tak nie było, nie?
No nie.
Ty zapytałeś to. No, od wczoraj taki nie wiem. Ciężkie jest wszystko, tylko mówię, no coś, nie wiem, co się stało. Tak jakieś łazi dziwnie, tak wolno. Tych kochin nowa zmiana. Taką <laughs> z kłakami na pół. Jajek nie ma, zobaczcie. <laughs> Coś, kogoś tutaj nie ma też. <laughs> Tutaj jest. Nie, czekaj. Tu jest, nie. Tu. <laughs> No tutaj dwie kury kwoczą, ta niebieska i ta gronostajowa też kwoczy, więc może jeszcze usiądzie, ale ją jak będziemy nasadzać, to dopiero tak poczekamy z 2 dni, żeby na pewno siedziała, bo znowu nas zrobiła w bambuko. <laughs> Więc mówię, z nią będziemy czekać, bo ona nam przez lato normalnie siedziała, nie schodziła ani razu, a teraz mówię, już 2 razy zeszła w tym roku. Nie wiem, czy to było w tym roku jeszcze, ale chyba tak. Jak tam usiadła w zimę. No ale mówię, niech kwoczą, bo przydadzą się już kwoki, bo coraz cieplej i wszystko. Więc dziecko. <laughs> Wczoraj nawet jajka nie było, więc chyba same kwoki są. Ale teraz one, jak na przykład dzisiaj nie ma jajka, to wczoraj nie było jajka, to może dzisiaj będzie znowu spinć.
Albo z 10.
<laughs> Bo tam prawie wszystkie niosą. Tylko ta młoda i tam chyba jedna stara nie niesie jeszcze, a tak to już powinno nieść.
No może pokaż przez okienko, jak zajadają. Też tam idzie, ale nie wiem, czy będzie widać.
Zajadają. Bo jak ten, by nam zdechł ten stary kogut łososiowy, to zostanie ten młody. Bo tam kupować chyba nie ma sensu jeszcze teraz, bo będą się gonić albo niepotrzebne.
No, zostawię tego młodego tutaj. Ja tak łosoś miał zostać.
No, jeszcze na ten sezon, więc po prostu się go sprzeda na następnym tym, po tym sezonie lęgowym, a ci ogólnie, albo wszystkie, nie no, może jeszcze brakwiony ten nie, bo to są też dopiero pierwszy rok będą, wiadomo, one są spokrewione, no ale tam pierwszy rok dopiero to nic się nie stanie.
Zobaczymy.
Dobra, to będziemy kończyć już, nie? Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.